Siemanko, dzisiaj się bierzemy za zawieszenie przy Passacie. Całe kompletne, bo parę lat już jeżdżę, a, a nie wymieniałem. No może trochę wymieniałem, nie? Ale to... O, tu się wymienia, nie? Wymieniałem tam nieraz po, poszczególne, a to banan na dole, a to banan u góry, a to coś tam. No różnie, nie? Nigdy tego całego nie robiłem, ale teraz jest chwila, mówię. Teraz jest chwila, więc tu mam całe. Tak mam to pokazać, tak chcę wam to pokazać, żeby tu ni żadnej firmy nie reklamować, żeby tam nikt do mnie pretensji nie miał czy coś. Także co? Nie oglądałem żadnych poradników, ale będę miał pomocnika. Także myślę, że on mówi, że jest zajebiście wyćwiczony w zawieszeniu przy Passacie, także robota pójdzie ino myk. Już to kurwa widzę, no ale dobra. Gdzie on kurwa jest? Młody! No zaczynamy. Jak ten kurwa chuj wjechał, przecież do, do kanału trzeba wejść. O, o, o. Majster to może się zna na, na budowlance, ale widzę, że na samochód, na samochodach to zero pojęcia. Kurwa, ciasno mu w tym garażu. Bardzo ciasno. Budowlanie za nie umie postawić, ja coś większego. Ech. Niby w tej budowlance tyle zarabiają, a nic kurwa, nic. Wszystko w skarpetę. Ale lewarek widzę, że nowy nabył. Dobre i tyle. Chuj, że nie ma pojęcia o robocie, ale narzędziami to mnie tu dobrze obstawił. O! O! A, puste wszystko, wszystko wy, wypidzi. Człowiekowi nic nie da. A, z takim kurwa majstrem. Majster, ale ty to chyba wjechałeś na zmianę koła, kurwa, a nie na z wymianę zawieszenia w Passaretti. Trzeba to wszystko przestonąć. Gdzie to to kurwa? Zero pojęcio, zero. No, kurwa, teraz to ta. Dobra. Podstawione, zabezpieczone. Jedziemy.
Kurwa, od czego by tu zacząć? Hmm. To co na wierzchu. Oczywiście w tym modelu to przede wszystkim szesnastka i osiemnastka. Gdzie tu kurwa jest? Czternaście, szesnastka, osiemnastka, grzechotka. Przedłużka może. Ta. Co tu jest? To oczywiście nie pójdzie. O. Tu to się to odkręca i się od razu tnie. To szkoda zabawy. Szesnastkę tu będę. Dobra, z tym to kurwa wielkie. Zobaczymy to, co tu będzie robić. O ty kurwa. Czy to już coś było grzebane? Czy będzie siedemnaście? No jak? Zobaczymy. U. To tak nie. Cały śru- ta śruba jest półokrągła. To nie pójdzie za chuja. No dobra. A to? Chuj. O coś. Tysiąc newta to tysiąc newtów. A. Dziękuję. To było pewne. Och, już mamy jeden zryw. Dobra, to zaraz zobaczymy tu. No by trzeba było wszystko W D popsikać. Za szybko, kurwa, ty chcesz to zrobić, aby kurwa pieniądze wziąć i do domu. Tak się nie da. Dobra. I jedziemy z koksem.
Poszło, poszło. I bez młota to chuj nie robota. O, ty skurwysyn. Ciekawe, jakby to się cięło, kurwa. Kurwa. Kurwa się nie party. O, dobra, to się lepiej gdzieś wybić na wierzchu. U, to już wiem, co tak pukało. Tu, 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 tu. Dobra. Za końcówkę drążka. No ta i chuja, już źle to zrobiłem. A, bo <laughs> kurwa, mogłem najpierw ją odkręcić, a dopiero to kurwa, tak się będzie przewracać pizna. No dobra, zaraz zobaczę, czy się urwie, czy się nie urwie. No dobra. Tu jeszcze z góry trzynastka jest chyba. Mieścizan, kurwa? Urwie poprawimy. Uff. Jebana. Suka. No dobra. Minutkę później, szkoda, że wyłączyłem. Bujła się. Coś trzeba kurwa rozebrać. Gdzie ten mały punktaczek jest? Tu ja bym go wpierdolił. Tylko że to jest wszystko nasprężynowane, kurwa. I chuja. Nie no, wkurwiłem się. Pierdolę. Będę się tu kurwa z gównem bawił.
Nic żeś nie upierdolił? Nie, dobra. I co to ci kurwa dało, jak i tak nie możesz podejść? No dobra. Dobra, może poszło. Jedno robisz. Tu na dole pukasz. A drugie o. Jeszcze pół godziny powalczę i samo się rozleci. <laughs> Dobra, kurwa, przyniosłem żabę. Tylko bateryjka mi paduje. Muszę zmienić baterię. Może jeszcze chwilę wytrzymam, przyniosłem tutaj następny kurwa gadżet. Może. Jeszcze to kurwa do góry muszę cisnąć. No kurwa, no jak zwykle. Bateria padła i najważniejsze się nie nagrało. Ale po prostu to wy... To wziąłem tu żabą Makita i tą śrubę cofłem i praktycznie to całe się rozleciało i widzę, że tu już wszystko się rozlatuje. I nawet kurwa, to to będę musiał gdzieś tu przykręcić później, przecież to już chyba się wyżarło tyle. Klima i tak nie chodzi, bo kurwa nie będę już tej klimy robił, bo już mnie chuj strzeli kiedyś. Tu robi chuciu ciuciu. Strasznie. Tu go, górne dwa też. Także mi się wydaje, że był bardzo dobry moment na tę wymianę tego wszystkiego. Jeszcze tam. Tył to wejdę. Trzeba wejść do kanału, kurwa. W sumie to bym mógł to wypierdolić teraz. Ciekawe, czy to taki luz musi być, czy nie? Dobra, jedziemy dalej, bo szkoda czasu, kurwa. Też bez młotka się nie odbędzie. Nic. Dajmy mu trochę kurwa powietrza. Niech stoi. A my możemy znowu tą pierdolona oporna na wieżę to chuj spali.
Te przytrzymaj ją tam od siebie kluczem.
No, upierdolił.
No.
Czekaj, no. Dziękuję. No i co dalej?
Dobra.
Wyszła?
Tak. Dobra, i teraz... Jak tam ci idzie, panie pomocniku? No, majster, już prawie, prawie. Już mam końcówkę drążka wkręconą na trzy gwinty. Mam wszystko wyjęte. Oprócz tu tego. O, cyk, cyk, cyk. Zaraz właśnie będę widzom objaśniał, że to był ostatni dzwonek na to zawieszenie twoje, majster, kurwa. Byś gdzieś dzwona mógł zaliczyć. Przeważnie to wszystkie sworznie. Dobra, ty kurwa nie tłumacz, tylko się bierz za składanie, bo trzeba do roboty. Ecie pecie trzeba tłuc, a nie objaśniać, wyjaśniać. Za dużo nie ma co pokazywać. Skręcaj to i, i drugą stronę trzeba robić. Sam se kurwa będziesz robił drugą stronę, ja tam pierdolę dzisiaj pieniążek zaraz i, i wszystko w temacie. Obejrzysz sobie filmik, to drugą stronę sobie sam zrobisz. Zobaczysz, czym to pachnie, a nie tylko na tych mechaników, że się, że kasują. Zobacz, jak trzeba upierdolić łapę, żeby tu cokolwiek zrobić. Najebali tych wahaczy, a teraz się kurwa męczy. Majster, ja ci nic tu nie chcę jeszcze cię wkurwiać, ale klocki to ty masz do wymiany. Dobra, spokojnie kurwa, zaraz jadę i klocuszki będą, to wymienisz przy okazji. Proszę cię bardzo, nówka funkiel kurwa z czujnikiem. Wiesz, mi pierdolił, że tu majster kurwa oszczędza na swoim dupowozie. Kurwa, musi mieć kasę. Kurwa, tu zawieszenie, tu to. A podwyżki kurwa jak nie było, tak nie ma. Młody poległ. Majster musiał sam kończyć dzieło wybijania. Akurat to było z drugiej strony, ale to było to było tutaj. Czyli cięcie śruby. Chociaż to i tak by, tu jakbym ją odkręcał, nie wykręciłbym całego, bo, bo ona tak była zapieczona, że, że raczej ciężko by było. No i tu majster od razu, co? Cyk, śruba w drugą stronę. Pomocnik to jest dobry na budowie. Tu to trzeba samemu. Ale co z tego, że Że zawieszenie mam zrobione, to znaczy mam, nie mam jeszcze poskręcane. Tutaj to wszystko jest tylko połapane. Opuszczę, opuszczę go na dół. To wtedy będę go, na koło go postawię, to będę go robił. No i wziąłem się za hamulce. Ale oczywiście co? Róż gówno to śmierdzi. O. Niby nalot. Ale wam powiem, że nie wiem, co to jest za żur w ogóle w tym. Ale tyle opiłków to nawet łaza u siebie w oleju nie ma. Co ja tu miałem w tym tłoczku? Nie wiem, skąd to kurde się bierze w ogóle. Więc szykuje się następna robota. Kurwa, nie wyjdę z tego garażu bodaj. Zestaw naprawczy z tłoczkiem kosztuje, dzwoniłem, komplet sześćdziesiąt osiem złotych, także jeszcze zainwestuję na oba te koło, bo tam, tam przełożyłem, ale po prawej stronie, tam gdzie ten pomocnik cały za pięć dwanaście robił, ale to, to nie będzie dobrze, kurwa, to się będzie zacinać. Tutaj mam budowlany sprzęt w mechanice, to jest bardzo, bardzo przydatny. Pilniczek. Właśnie jutro kupię odrdzewiacz, to się to kurwa psiuko. Najważniejsze, że wężyk od hamulcy, ten co doprowadza płyn, się odkręcił, ale jeszcze nie próbowałem tego. Muszę spróbować ten odpowietrznik odkręcić. A! Ała! Kurwa, zwykle sicha, kurwa, obdarte. Ach! No ale poszedł. Okupione krwią, ale poszedł. Także <clears throat> wiem, że zawsze jak w maluchu się robiło, to kurwa to była zmora. Jeszcze tych części tyle nie było. <clears throat> Zawsze kurwa to się lubiło okręcać wszystko, a tu jest ruszone, więc dobra, dokręcam. Już kurwa mam dosyć tego garażu. Wolę budować. No ale trzeba robić. Podsumowując, nie wiem, czy drugi raz będę się bawił w wymiany tego zawieszenia. Mam nadzieję, że już mi starczy na te dwa trzy lata, żeby chociaż ten cały ten samochód się do... Cały ten samochód jeszcze tyle wytrzymał. Uwagi, no za pochopnie nie ciąć szlifierką. No i wam powiem, że nagrywanie w kanale to w ogóle pod samochodem to też nie jest takie kurwa fajne. To by było na tyle. Na razie paniska.
Do następnego. Nara. Kurwa, jakoś ten burdel ogarnąć. Kurwa, ta strona to jeszcze by polatała. Mogłem jedną wymienić. To jeszcze... Pół się wysypało z tego. Napierdolone tych kluczy. Zestaw z Grene dał radę. To nie? Na chuj to kurwa cho chowasz, jak jutro będziesz to znowu używał.